Witajcie w naszej szkole. Zapraszamy na krótką wycieczkę. Dzień dobry. Chciałam z panem przeprowadzić krótki wywiadzik.
Ależ oczywiście ja zawsze czekam na ten wywiad. Bardzo proszę, pani sobie spocznie.
Co pana skłoniło do pracy z dziećmi i młodzieżą?
Było trochę w tym przypadku, a poza tym jest wspaniale pracować z młodymi ludźmi, żeby kształtować ich osobowość. Jeżeli widzę, że mam wpływ na to, iż zmieniają się, są lepszymi ludźmi, to jest fantastyczna nagroda, nie potrzeba żadnej większej.
Kupiłam Wam tutaj do gimnazjum 1340 książek, do szkoły podstawowej 1772 książki. Wydałam na to ładnie kilkadziesiąt tysięcy przez te ostatnie 13 lat, kiedy tu pracuję. W tej chwili księgozbiór jest adekwatny i do programu, poziomu kształcenia. Wszyscy, którzy tu przychodzą, zdecydowanie poza programem podstawowym, mogą i powinni korzystać z tego wszystkiego, co jest już kupione i może być udostępnione.
Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With
Nasza szkoła jest pięknie usytuowana, jest bardzo dobrze wyposażona. Nie wiem, czy wiecie, ale w naszej szkole jest bardzo dużo tablic multimedialnych, projektorów. Około 12 tablic mamy multimedialnych, 25 projektorów w salach, bardzo dużo innych pomocy dydaktycznych i wiele się dzieje. Także baza szkoły jest rewelacyjna. Natomiast jeżeli chodzi o pracę młodzieży, też jestem bardzo zadowolona. Każdy pracuje na miarę swoich możliwości. Są uczniowie, którzy osiągają bardzo dobre, wysokie wyniki w wielu konkursach, mają sukcesy w sporcie, w przedmiotach artystycznych. Są też tacy, którzy potrzebują pomocy nauczycieli. Ciągle muszą poprawiać swoje wyniki. My staramy się, jak tylko możemy, staramy się im pomagać, żeby te wyniki w naszej szkole były jak najlepsze. Atmosfera, myślę, że jest bardzo, bardzo dobra i wśród młodzieży, i wśród kadry pedagogicznej.
Nasza szkoła umożliwia nam rozwijanie zainteresowań na tle muzycznym, sportowym i nie tylko.
Moją pasją jest muzyka i sport. Moją pasją jest muzyka.
Moją pasją jest taniec, muzyka i historia.
Moją pasją jest tańczenie i rysowanie. Moją pasją jest tańczenie i śpiewanie. Moją pasją jest rysowanie, tańczenie i śpiewanie.
Naszą pasją jest sport. Naszą pasją jest taniec.
W naszej szkole organizowane są wystawy prac uczniów, dzięki czemu mogą zaprezentować swój talent.
Moją pasją jest muzyka, w szczególności śpiew. Gram również na fortepianie.
W naszej szkole działa uczniowski klub sportowy Traper, który organizuje co miesiąc różne wycieczki, a w lecie i zimie obozy za granicą. Jeździmy także na wymiany międzynarodowe. Nasza szkoła zajmuje wysokie miejsce w zawodach sportowych.